Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Słuchajcie, chciałem dla was nagrać film z kabiny ciągnika, ale się okazało, że jest jeden problem. Siedzenie zaczęło tak skrzypieć, że po prostu było to tak irytu- irytujące, że ja bym nagrywał, a i tak cały guzik by z tego wyszedł, nic byście nie słyszeli. Wykonuję dzisiaj oprysk tutaj na tym rzepaku, który widzieliście ostatnio. Tutaj właśnie na tym polu robiłem zabieg na samosiewy. Jak widać, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze jest. Część wzięło, część nie, rosną też nowe. Wiadomo, że będzie trzeba na pewno robić poprawkę. Ale zobaczcie, jak ten rzepak prezentuje się na dzień dzisiejszy, bo ja myślę, że prezentuje się bardzo ładnie. Dzisiaj robię tutaj zabieg regulacyjny yy, z zabiegiem grzybowym oczywiście. Yy, Stosuję preparat toprex w dawce zero przecinek trzy litra. Dlaczego toprex? Ano dlatego, że po prostu pozostałości z tamtego roku trzeba gdzieś wykorzystać, bo akurat było tak, że było nie do... Nie, nie do, no nie dało się kupić tak, żeby było idealnie. Dlatego w tym, dlatego teraz postanowiłem, że muszę to trochę poczyścić, już o tym wcześniej też wspominałem. Ale jest to bardzo dobry preparat, jestem z niego zadowolony. W ubiegłym roku też, też robiłem zabieg. Uważam, że ten zabieg, który teraz wykonuję, jest trochę spóźniony, bo rzepak jest dosyć duży. Zabieg toprexem powinien być, powinien być robiony między trzecim a czwartym liściem. To jest wtedy, że tak powiem, najlepszy, najlepszy pierwszy zabieg regulacyjny. Oczywiście sam toprex tutaj yy, nie wystarczy na jesień. Będzie trzeba robić jeszcze, jeszcze na pewno drugi zabieg. Też zobaczymy, jaki będzie przebieg pogody, ale taki jest plan. Początkowo plan był taki, żeby zrobić to karyksem, żeby po prostu go trochę y, przydusić, żeby dłużej go przytrzymało. Wiadomo, y, na pewno zadziałałoby mocniej, ale no nic, trzeba, trzeba wykorzystać to, co, to, co się ma. W drugim zabiegu plan jest taki, żeby pojechać... O, kamień. W drugim zabiegu plan jest taki, żeby pojechać tebukonazolem. W jakiejś tam górnej dawce oczywiście. Do Toprexu dodałem tutaj mikroelementy, też które, które gdzieś mi tam zostały, <laughs> chyba nawet sprzed dwóch lat. Jest to samo mikro bez N P K. Co jeszcze? Dodałem tutaj też śmierdziela, żeby po prostu utrzymać to tak jak jest. Na razie, na razie nie widać, żeby tutaj była jakaś, jakaś tragedia, chociaż jakieś tam są początkowe objawy, że coś go gdzieś tutaj przygryzało, ale na liściach na razie nic nie widać. Yy, ostatnio też dawałem tutaj śmierdziela, no bo jak od początku zadbamy o to, żeby to było, było dobrze, no to nie będzie takiej sytuacji jak w ubiegłym roku. W ubiegłym roku nie wszyscy byli w stanie yy, poradzić sobie z tymi insektami, które, które po prostu były. Chcę jeszcze jedną rzecz zaznaczyć, o której nie mówiłem w poprzednim filmie. Ta działka to jest najsłabsze pole w całym moim gospodarstwie. Ano dlaczego? Nie dlatego, że tutaj jest jakaś klasa ziemi słaba czy coś, bo, bo według map ewidencyjnych całe to pole jest w trzeciej klasie, co ciekawe w trzeciej A. Jeżeli chodzi o zasobności, robiłem tutaj próby glebowe już ze dwa, bo nawet i trzy razy. Zasobności nie były aż na tak tragicznym poziomie, ponieważ potas jest tutaj bardzo wysoki. Fosfor był chyba średni z tego co pamiętam, ale P H. Ja tutaj naprawdę <laughs> można powiedzieć, że co roku, jak co roku czy co dwa lata wapnuję to pole, żeby po prostu doprowadzić to do ładu i do składu. No po prostu wziąłem to pole w dzierżawę kilka lat temu i od tamtej pory systematycznie cały czas muszę nad nim pracować, bo no bo nie jest łatwo. No poprzednik siał i zbierał. Wiele osób tak robi, sieje i zbiera, ale wiadomo, że nie o to w tym chodzi. Miałem obawy, nie tylko ja, ale także mój wujek, mieliśmy obawy, czy, czy w takiej słomie to powschodzi. Jak widać, powschodziło. Jest wszystko dobrze. Maszyna Czajkowskiego spisała się rewelacyjnie. Powiem to jeszcze raz. Żałuję, że tak gęsto. No zdecydowanie żałuję, że tak gęsto. Siałem tutaj trzydzieści trzy chyba rośliny na metr. Trzeba było posiać dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem i byłoby rewelacyjnie, ponieważ ten rzepak był wcześniej siany. Pojawiają się też jakieś pierwsze chwasty dwuliścienne, więc niedługo będę wykonywał tutaj oprysk yy, nawigatorem, który już jest przygotowany i czeka w pogotowiu. Ale to myślę, że, że dopiero zrobię to w, kiedy? W poniedziałek. Dzisiaj mamy piątek, yy, trzynastego września. Więc ten rzepak ma dokładnie trzydzieści dni. Tak? trzydzieści dni. Miesiąc czasu, miesiąc temu był zasiany. I tak wygląda na dzień dzisiejszy. Więc ja jestem zadowolony z tego, co tutaj widzę. No jedynie te, te chlorozy, te, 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 te tutaj widać jawne oznaki niedoborów. No niestety, no cały czas tutaj walczę. Żałuję też, że nie kupiłem wapna granulowanego i nie podałem go razem z polifoską w Czajkowskim. Zawsze może by to coś uratowało. Choćby niedużą ilość, ale żeby, żeby cokolwiek tutaj rzucić, ponieważ no, w tamtym roku zastosowałem tutaj pięć ton wapna węglanowego.
Jeszcze wcześniej tutaj poszedł chyba, po, poszła chyba dwa lata temu to, tona oksyfertilu dziewięćdziesiątki w jednym, w jednym szczale na hektar. Więc no naprawdę no sypie tu, sypie, sypie, powoli, powoli to się podnosi. Zatrzymałem się dokładnie w tym samym miejscu, w którym zatrzymałem się ostatnio. Dlaczego? Bo jak ostatnio nagrywałem dla was film, to wsiadłem później do ciągnika, ruszyłem i okazało się, że brakło mi wody. Na taki kawałek, jak tutaj widać. Widać, że te samosiewy są tutaj zielone i, i, i nic ich po prostu nie ruszyło. Dlatego wziąłem ze sobą trochę targi, dolałem do, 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 do środka, żeby, żeby przejechać, przejechać to i żeby mieć na razie te samosiewy tutaj zrobione. W przyszłym tygodniu, tak jak mówiłem, ruszamy tutaj z ochroną herbicydową. Zastanawiam się jeszcze nad podaniem mu niewielkiej ilości azotu. Mam na myśli sto do stu trzydziestu kilogramów saletry amonowej, żeby po prostu ten rzepak nie był później głodny i tak chyba uczynię, tym bardziej, że zapowiadałem jakiś delikatny deszczyk na przyszły rok, znaczy, przepraszam, na przyszły tydzień. Zobaczymy, co z tego będzie. Ale gdyby tak było, byłoby świetnie. W tamtym roku robiłem saletrę jesienią, było bardzo fajnie. Dwa lata temu robiłem mocznik przed siewem, też było świetnie, ale wiadomo, no saletra leży w domu, więc, więc można, można śmiało tutaj rzucić. Jak wy oceniacie ten rzepak, jak wam się podoba, zapraszam do komentowania, do oglądania, do subskrybowania. Łapki też są mile widziane. Jeżeli macie jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem, dlatego piszcie, pytajcie. A tymczasem ja jadę dalej. Cześć!